Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Dzień dobry Państwu. Kolejny odcinek z NBA My Career. Tym razem zaczynamy playoffy. Jesteśmy bodajże na szóstym miejscu razem z naszym San Antonio. Połowę tych meczów przesymulowałem, nie chciało mi się ich grać, chciałem już wejść do playoffów. Mój zawodnik obecnie ma 83 overalla, tak to wygląda w statystykach, możecie sobie zobaczyć. Większe mu trochę podania, na 50 by się przydało, ale dobra, trudno. Zrobiłem sobie jakiś dunk package, te animation. Zrobiłem sobie parę questów tutaj, ale tych muzycznych jakoś nie umiem dokończyć, bo co chwilę coś trzeba robić, jakieś rapowanie w ogóle, jakieś takie dziwne rzeczy, więc stwierdziłem, że to oleję. Pójdźmy sobie na sam początek do trenera, ja tylko trochę ściszę tutaj tło, bo może być za głośno. Nawet jak coś mówię, to myślę, że tutaj to nie do końca działa. Czekajcie, dajcie mi chwilę. Dobra, teraz powinno mnie być trochę lepiej słychać. Zobaczymy. Tutaj mam do pogadania z jakimś ziomkiem.
Hey, MP, did you get my text? No? Did you get my DM?
Więc pogadajmy, bo to są zawsze, wiecie, jakieś rzeczy, które mimochodem tam mogą nam wyjść. Idziemy do naszego pierwszego playoffowego meczu i zobaczymy, jak nam pójdzie. Pogadamy sobie przy okazji o tym, co się dzieje w tym momencie w playoffach. W tym momencie to mam na myśli dzisiaj jestem, to jest pół dnia przed Golden State kontra Lakers drugi mecz. Pierwszy zaskakująco dobry w wykonaniu Lakers. I pytanie tylko teraz, znaczy ja i tak bym w ciemno wziął 1-1 w San Francisco, więc mam nadzieję, zobaczcie, też sobie zmieniłem przy okazji rzut na LeBrona, bo uważam, że ten layup jest po prostu, znaczy ten release jest po prostu świetny. Dalej mi coś tutaj nie działa tak, jak powinno i zaraz tutaj to naprawimy. O, zobaczcie, bo on jest wolny i on jest taki naprawdę przyjemny dosyć ten rzucik. Tak, fajnie. I teraz nie trafiam, nie wiadomo. Teraz padnie. No. Referee. A idź pan. Dobra, idziemy wsad zrobić, niech pada. No chociaż to. Dobrze, no i co? I wziąłbym w ciemno 1-1 w San Francisco i mam nadzieję, że i dojedziemy u siebie, ale jakby to game 2 też wygrać, no to by była potężna sprawa. A tak to nie do końca jestem pewny tej potężności i może być różnie. Więc zobaczymy. Ja cały czas liczę na to, że się uda mimo wszystko przejść tych Golden State, chociaż będzie ciężko, w cholerę.
No, więc to są moje wrażenia na temat tych meczów ostatnio. A co do innych, Denver Cox, Joel Embiid MVP. No ja byłem za Jokiciem, ale tak nie jestem zwolennikiem hejtowania gościa, który jest tak dobry jak Embiid, mimo że uważam, że bardziej zasłużył Jokic.
They have home fancy from
Nie lubię stylu gry Embiida, nie lubię tego jego flopowania momentami, jak na takiego wielkiego gościa.
pay for sure.
Ale nie można powiedzieć, że skillowo nie zasłużył, więc tyle chcę powiedzieć. Co do innych nagród, wszystko się zgadzam. Jedynie MIP to było takie sporne i tam wszystkich lubię, więc tam kto by nie dostał, to uważam, że zasłużone. O Jezu, robi, robi, coś narobił.
Shot clock at 6.
Dobra, dawaj piłę, bo tu trzeba coś zrobić. Nie wpadały trójki na rozgrzewce, to wpadną na meczu.
Here's Martin.
Ej, szkoda, bo to nie był zły rzut.
Off target from three-point range. Of 4 so far.
W ogóle zaczął mną Popowicz grać na rozgrywajku. To mi w teorii powinno tutaj dawać jakąś przewagę nad CJ-em, tylko że jestem zmęczony.
Inside, down on the shot.
O, no niechcący jeszcze z faulem akcja wyszła.
The whistle.
Nie wiem czemu, od jakichś kilku spotkań, od jakichś... Czemu mi się tutaj takie zrobiło, jakbym miał dziurę w głowie, nie wiem, ta fryzura dziwna jakaś.
No good.
Zaczął mną grać na rozgrywajku i w sumie fajnie, bo przynajmniej mogę akcję zarządzać, więc to mi się podoba. Albo przynajmniej dają mi piłkę i ja tutaj rządzę, no to raczej jestem na rozgrywajku. Dobra, wiecie co? Zajmijmy się tym CJ-em.
Will not
Czemu ja jestem już taki zmęczony? O co chodzi?
than that.
No patrz. Czym ty się tak zmęczyłeś, gościu?
Here's Martin. Rebounded by Daniels. For New Orleans, they've gone 5 of 5 in this quarter.
Szału nie ma.
Solid.
Czemu ja tak zawsze kaleczę przed kamerami?
To Williamson.
Tak, to dlatego.
Williamson.
Naprawdę, ja zagrałem sobie w tym tygodniu chyba z 4-5 spotkań i każdy kończyłem gdzieś na poziomie A. A tutaj mam D+ na starcie. No to grubo. Fajnie, fajnie, playoffy fajne. Playoffy zweryfikowały.
McCollum.
Czemu mój zawodnik jest taki zmęczony?
Martin inside.
Dobra, siedzi w końcu.
Out after missing his first two attempts.
Muszę wykorzystać tutaj, że ja mam lekki mismatch na tym.
Now 1 for 3.
McCollumie, on jest niższy ode mnie.
What a tremendous year for MP and this team.
Czemu on się tak zmęczył, ten chłop mój?
He's been a big contributor as they to the playoffs.
Ty gościu, ty nic nie robisz. Bronisz nawet nie, w ogóle.
Quite like playoff basketball.
Nie wiem. Strasznie mocno mu ta stamina zeszła. Dobrze w sumie, że mnie posadził, odpocznę sobie trochę.
MP. San Antonio trailing here.
Dawaj tu tego hama.
Brandon Ingram. Zion Williamson out there with Rudy Gay.
McColluma. Odsunąć się.
Then it's C.J.
Odsuń się ode mnie.
McCollum.
Jeden z drugim.
And it's Daniels in at the shooting guard position. That's the Pelicans 5 as we get into the second quarter.
Patrzcie teraz, będzie alej.
Sohe.
I cyk, i alej.
6 on the shot clock. And the lob disrupted. Not to be.
Co tutaj się dzieje? Czemu oni... Co tu się dzieje w tym meczu?
We were hoping.
Dobra, trzeba coś zacząć rzucać, skoro moi nie potrafią, tylko że ja jestem ciągle zmęczony. Nie wiem, czy ja sobie coś tu włączyłem.
Yeah, we always talk about when players go down how terrible a blow it
O co chodzi? W FIFA bym pomyślał, że zagęszczenie skrzydła jest włączone, ale tutaj?
he's on the floor quickly.
And Spurs with possession here after the Pelicans picking up a basket a moment ago.
A idź mi z tym. Będę tak klamerko na razie grał, bo mam tego Alvarado na plecach, więc w sumie żal z tego nie skorzystać, jak jestem zmęczony.
Here in the corner. And they're in a better flow this quarter offensively, and their shooting percentage is steadily rising as a result.
Na postapie go poupycham nieco.
Now here's Valanciunas. Pass to Gay. Here's Alvarado.
Co się właśnie wydarzyło?
Catches the three ball to go.
Co tu się wydarzyło?
He's got 9.
And that's just right there.
Coś musiałem włączyć na krzyżaku niechcący.
No matter what, somebody has to be there and get a hand up in the shooter's face.
Vassell with it. Fires for three.
No gościu, nikt cię nie kryje. No, ja myślę.
From range.
Daleko stał obrońca.
Vassell's gotten himself going with a triple, his first basket of the game.
To trochę nie ułatwia życia, wiecie, że ja jestem taki zmęczony.
Defense on him. And he's going to
Bo mam z 80 staminy i żeby mi to tak szybko schodziło. W poprzednich meczach też nie zauważyłem, o jest, ledwo gościu dorzucił. No nic, zobaczmy jak mi pójdzie druga połowa. Przydałoby się odblokować trochę za te trójki, bo tam pod koszem to sobie radzę.
conclusion in a game.
Raczej bez problemu. Strasznie szybko się męczy ten mój zawodnik.
This for the tie. He nails it, and we're tied.
Nice.
Martin's got 10 points. Assertive move.
Przydałoby się zapakować nad kimś.
The game's heating up a bit.
Jak już takie rzeczy robimy, tylko to nie na zmęczonego.
Williamson outside. A little over a minute gone here in the second half.
No właśnie, a propos.
Yeah, so
Kurczę, może fajna końcówka w tym meczu być, bo tak cały czas jesteśmy więcej na równi.
again to the rack.
Może trzeba będzie jakieś bazera rzucić.
There's the MVP. Slam can capturing the moment. Pass to Poeltl.
No nie mogę wjazdu pod kosz zrobić, bo już jestem zmęczony normalnie.
For the lead.
Przed nosa? Ajej. Dobrze, dobrze.
In there and cashes in on the second chance points.
Zwane le fuck you free miało być, ale nie wyszło.
Solid start to the half, hitting 3 out of 4. Pelicans shooting 61% for the game, knocking them down.
LeBron tak lubi, nie? Stać pół akcji przed zawodnikiem, patrzeć się w niego i nagle mu trójkę walnąć sprzed nosa.
Valanciunas sets a screen. Good with the elbow jumper.
Jak już trafi, bo ostatnio w tych playoffach to tak średnio.
He's a guy they count on to produce from the mid-range. He doesn't miss too many from there.
Dobra, teraz siędzie. Ha, was porobiłem.
Pass to Poeltl.
Myśleliście, że będę rzucał, a tu takie coś.
And in off the glass. Poeltl's got 4 points in the quarter.
Yeah, they've only missed one out of their first 5 shots in the second half, guys.
To ja tak 6 asyst będę miał już chyba, nie?
Their offense really moving well, ball snapping, and shooting looks to be in great rhythm.
5, no. Podaj mu piłkę, podaj.
Now here's Williamson.
A nie temu. <laughs> Kurde. Gruby dziadu.
Yeah, pretty dialed in right now as Zion is hitting everything. The team Hoping you can maintain this.
No ruchu nie mogę zrobić, bo już jest zmęczony ten mój zawodnik.
2.5 minutes
Teraz siedzi.
to
Ty, no tego to już nie rozumiem. Powiedzcie mi, czy dało się lepiej to rzucić z bardziej otwartej pozycji? Coś się w tym meczu dzieje dziwnego. Ja myślałem, że to ze mną może coś jest nie tak, bo na tej rozgrzewce tak byłem blisko tego zielonego, ale ciutkę faktycznie za późno czy za wcześnie puszczałem, ale teraz to było idealnie i tak nie wpadło.
Ingram.
No to strasznie dziwne jest. No ale trzeba będzie sobie jakoś radzić.
On Poeltl. Pass to Nance. Here's Daniels. Clock at 6. New Orleans needs to hurry. Late clock.
O nie. Jeszcze faul. Ściągaj mnie, Popowicz, ściągaj. Ja muszę odpocząć na czwartą kwartę. O Jezu, no naprawdę oni nam w minutę odskoczyli o 10 punktów. A mój zawodnik dalej zmęczony. Serio, to jest jakaś po prostu... Ja nie wiem, czy ja pamiętam taki jeden mecz, żebym był tak... I oczywiście podczas tego, jak nagrywam, nie? Się coś takiego musi dziać. Traf to, ty waflu.
Is good after it.
Może specjalnie mi takie coś robią, żeby mi utrudnić tu życie.
Bucket on the night.
Well, that's how you draw it up right there. A screen to shed the defense, a quick move to the play in.
A może wy wiecie, z czego to się bierze? Że nagle mój zawodnik się męczy po prostu, jakby śniadania nie jadł? To też faul może, co?
Diop with a rebound.
Gadaj.
San Antonio's gone 2 of 6 from downtown here in the second half.
Dawaj tego tutaj. Mieszka. Kto to jest? Justin Holiday?
Martin up top. 10 points for him.
Nice. O, już szkoda, że mnie sfaulował, bo to by wpadło.
Free throws for him coming up.
Hey, if you can't block it, sending him to the line can be the next best thing.
O Jezu. Dobra, mamy.
And the second free throw is good.
No i tak będę miał z 20 punktów, 6 asyst, czy tam 7. To nie jest najgorsza statystyka, jak na to, jak słabo to wyglądało. No i mamy 7 punktów, no nadrobimy to, tylko że teraz już muszę grać praktycznie do końca. Przydałoby się jeszcze jakiś takeover zrobić na sam koniec. No dobrze, zobaczymy.
By and large, they're taking
Szkoda, szkoda właśnie, że może mi...
a quick break.
Chociaż nie, no chyba mnie nie ściągnie, jak jestem najlepszym zawodnikiem i w pierwszej piątce gram.
For joining us again for round one of the NBA playoffs.
Trochę za czasu zajęło w ogóle, żeby dostać się do tej pierwszej piątki. Jak ktoś ma z tym problem, tam trzeba naprawdę parę eventów przejść.
Daniels in at the 2.
Że niby już jesteście tej pierwszej, ale jednak nie jesteście, coś tam, coś tam.
Very nice unit.
I w końcu możecie faktycznie legitnie być. To jest tak według fabuły, więc się nie martwcie tym, jak z jakiś czas was tam nie ma w tej pierwszej piątce.
McDermott to screen.
Tutaj trochę za wysoki ten gościu na mnie.
Gets to the rim for two with the D.
Ale mi asystę policzyło, fajnie.
Well, if you came here looking for a scoring battle, I think you made the right choice.
Both of these teams locked in on the offense.
Udało się by tu jakieś obrony zrobić.
Scoring affair tonight.
Ingram up top.
Aż go tam skrosował, ale to nie będzie. Nie wpadnie. I mamy zbiórę.
San Antonio with the rebound.
Not great numbers, but great effort in this one. Sounds funny, but I think he's been a positive for them.
Ingram. No dobrze.
Martin against Ingram.
Nie spodziewałem się, że taki szybki layup będę miał do wykonania trochę.
Does bother him.
Myślałem, że go trochę spowolnię.
I think that one's all on him.
Szkoda.
Just a flat-out miss.
Hayes misses. San Antonio trailing here.
7 punktów. Dałaby się jakaś trójka tutaj w końcu, żeby wpadła.
Martin outside. To the middle.
No ale nie ma okazji, no to będę dostarczał piły.
The shot misses, and it's New Orleans away.
Co za kurde wafel.
13 points was their biggest lead of the game.
Co to jest za jakiś Enis?
Hayes with a screen.
Co to jest Enis?
Vassell with the rebound.
O, teraz?
Spurs have gotten just one shot to fall out of three attempts in the fourth.
Faulem. Nie z faulem, ale na zielonym. No, to było trudne do trafienia, ale udało się stajmować.
To the rim.
Chciałem nad nim zapakować, ale jestem też zmęczony, więc to jest nic dziwnego, że nie wyszło.
Yeah, anything other than a
Może się Team Takeover odpali zaraz, też by było dobrze.
really disappointing. Had numbers, took advantage.
No dawaj, chamie. O.
Here's Daniels, and there's the foul. It's on
Za nas faul, nie? Git?
second foul of the game.
Nie, nawet mnie nie próbuj ściągnąć teraz.
Antonio.
Powinien mieć taką opcję jak opcja Jimmy'ego Butlera. Jak mnie trener próbuje ściągnąć, to mu mówię, żeby się walił.
Can get easy hoops.
Jonas Valanciunas is checked in for New Orleans. Alvarado comes in for Ennis. Poeltl's checked in for San Antonio.
Teraz.
Martin outside.
Siedzi. Musi być.
Counted.
No kurczę. Próbowalibyście mi powiedzieć, że się nie udało.
On the quarter.
And here in the fourth, he's been zeroed in.
Comeback robimy.
Big time bucket
Czekajcie, aż sobie słuchawki założę z tego wszystkiego. Dobra, jedziemy. Wszystko muszę tu słyszeć teraz.
Just miss after miss.
Crunch time.
The Spurs have gone 3 of 5.
Dawaj piłę.
Fourth quarter started. Picked by Poeltl. Here's Martin.
Nie ma. Poprałem.
And that misses. That would have put him up. New Orleans in the lead.
Nie szkodzi.
Here's Daniels.
Chciałem być jak LeBron z GSW przy okazji. Czemu on rzucał trójkę na sam koniec? To mnie nie pytajcie. Mógł wjechać pod kosz na 5 punktów, żeby była przewaga. Później na szczęście Poole od Janie Pawlił, ale czemu on walił C3?
To shoot. No good on the three.
Nigdy czegoś takiego nie skumam. I on zawsze to robi, zawsze na koniec.
And here's Martin.
Zamiast normalnie skończyć jak człowiek.
In by Martin.
Traf to, Keldon.
Yes, they get the go-ahead bucket. And the Spurs.
Jedziemy z nimi.
from three-point range.
Maybe trying to find a little bit more space and ball movement to get guys open at the three.
No i ten gruby wszedł.
Williamson's checked in for Nance. And San Antonio with The change here, too. Richardson's checked in. Time now to hear from our reporter, Allie LaForce.
Grubym będzie ciężko.
Thanks, guys. I was able to hear Willie Green coaching his team
No kurde, jak mnie przepchał, co za świr.
having them up, rally them.
Dawaj piłę. Heldon.
Quote, this game is ours.
Ty, gościu.
Don't back off now. 4
Piła, kurde, co jest?
Work quickly at the offense and just keep attacking.
Co za wafel. Chyba nie wiesz, kurczę, kto tu rządzi w tym zespole.
Thanks for that, Allie.
Upychanko. Nie, czemu taki długi fadeaway? <laughs> Czemu coś takiego w takim momencie?
1:11 left in the fourth quarter. Pass to Williamson. Now Ingram. Back to Williamson. To end the drought.
No nie, no z nim to nie mam szans.
Williamson.
Dobra, spokojnie. Damy radę.
Minute 4 left in the fourth quarter here.
Podaj mi piłkę, gruby. I zróbcie miejsce.
1 minute left to
Zróbcie mi miejsce. Chodź tu, gruby. Z Zionem nie gramy.
Martin outside.
Paulem.
Count the basket and the foul.
Na zielonym. Tylko teraz trafić.
Serve right there.
Not backing down from this one.
Proste.
When the game is close, he kicks it up a notch.
That's exactly what this team needs right now, completing the and one.
Here's Ingram. Poeltl grabs a miss.
Not a way to get funk.
Dawaj piłę.
He needs to be looking for more solid, more efficient shots.
I teraz ich skończę. Jeszcze kurde mismatch mam. No to oczywiście, że tak. No idźżeż mi stąd.
It's against Martin. Down low.
No co? Byłeś pod koszem. Co za cymbał.
From deep.
Siedzi.
Second chance effort. Yeah!
Dobrze, że to trafił ten łosiek. Ale że takie coś, ja wiem, że był zmęczony mój zawodnik, ale zobaczcie, że znowu praktycznie idealnie to stajmowałem i jeszcze się wykręciła menda.
The opposing coaching staff, I don't know that they have one.
No nie chciało wpadać w tym meczu.
This game seems to be well in hand.
O, o. Grubego podwoić?
17 seconds left in the fourth quarter of this one. Valanciunas sets a screen.
Nie.
Count it! Oh, what a sensational bucket! That brings
Great focus and courage in the clutch.
And so they choose.
Foul right there. You just don't want them to run out the clock.
He drops the first one, and that'll put him up 2. And he hits both free throws here, and it's a three-point game.
I odpalamy jeszcze teraz się.
To have the three-point lead because only a three can tie it up.
No, no chyba nie.
Ingram fires from way outside. Off Target from downtown.
<laughs> Okej, ja chciałem prosić o piłkę, a nie podać ziomkowi obok, ale dobra. To jest wygrane. No, to tak jak wam mówiłem. 20...
Josh Richardson continues to develop his overall game.
Gościu. Dobra.
Such good highlight.
21-8 zrobione przy tak słabej skuteczności rzutów za 3. Nie chciało w tym meczu siedzieć i strasznie szybko mi się męczył zawodnik. Nie wiem, z czego to się wzięło, ale nie szkodzi. Pokażę wam zresztą, jaką mam statystykę wytrzymałości. I dzisiaj odcinek czysto growy. Dzisiaj nie mam ochoty chodzić po mieście. Chciałem sobie z wami też posiedzieć, pogadać trochę o tym, co się dzieje też na żywo. I o tym, co się stało z moim zawodnikiem, czemu chłop taki zmęczony, nie wyspał się, czy o co chodzi. Pokażcie mi. 86 staminy. No to jest niemożliwe, żeby on się tak szybko męczył. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Dziwne to było. Może to kwestia tego, że nie wiem, byłem na wyjeździe i dlatego nie mam pojęcia. Zwiększmy sobie pasy i widzimy się już w kolejnym odcinku. Zamierzam sobie dokończyć tą pierwszą rundę i będziemy sobie grać już kolejną w następnym odcinku. I tak przejdziemy aż do finałów, albo będziemy grać jakiś, nie wiem, Game 7, jak będzie jakaś ciekawsza na przykład tutaj seria z tymi Pelikanami albo z innymi, to też wam pokażę. A w finale postaram się pokazać wszystkie mecze po prostu. I tak to będzie wyglądać. Jakby co odcinek będą dwa mecze wtedy z finału. Tyle, trzymajcie się. Hej, hej.